Objawienie Jana, trzeci rozdział, dwudziesty werset. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Słowa te pojawiają się w stosunku do kościoła w Laodycei, który stał się letni. Oczywiście Jan pisał do konkretnych zborów faktycznie istniejących. Rozumiemy też, mam nadzieję, że jednocześnie wszystkie te listy do tych zborów to rzecz natchniona i dotyczą również dzisiejszego Kościoła i dzisiejszych chrześcijan. Kościół w Laodycei był letni. Nie był ani gorący, ani zimny. Żeby to zrozumieć, co to oznacza i o co w tym fragmencie chodzi, wystarczy pomyśleć o wodzie. Dobrze jest napić się zimnej wody. Takiej zimnej, zimnej wody. Zimna woda jest bardzo smaczna i gasi pragnienie w upalne dni. Kojarzy nam się z życiem, z rzeźkością, z orzeźwieniem. Dobrze jest też napić się gorącej wody. Można sobie zrobić herbatę, można sobie zrobić kawę, która grzeje nas w zimny czas. Najgorzej jednak napić się wody letniej, ani zimnej, ani ciepłej. Gdy ją pijemy, to mamy wrażenie, że jest niesmaczna, zepsuta i chcemy ją zwyczajnie wypluć ze swoich ust. A do anioła zboru w Laodycei napisz: to mówi ten, który jest Amen. Świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, a tak, żeś letni, ani gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien, nędzarz i biedak, ślepy i goły. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tędy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów.
Kościół, do którego pisze Jan, to kościół, w którym chrześcijanie mają się dobrze. Poukładali sobie życie, poukładali sobie finanse, zamknęli się w swoim kręgu i sobie tak bywają. Bywają sobie na nabożeństwach, bywają sobie na grupach domowych, bywają sobie na przeróżnych eventach zborowych, ale utracili największy smak. Smak żywej relacji z Jezusem Chrystusem. Tak bardzo sobie ci chrześcijanie bywają, że nie chcą, by coś zburzyło to ich bywanie. Na tych ich bywaniach najważniejszy jest człowiek i jego dobre samopoczucie, a nie wola Boża i nauka Chrystusa. Być może skutkowało takie bywanie pozbawieniem Kościoła pierwiastka nadnaturalności, darów duchowych. Pisze choćby o tym Paweł do Koryntian. Przecież to takie niemodne te dary duchowe. Co inni w ogóle na ten temat pomyślą? Do niczego to niepotrzebne, przynosi zamieszanie, a wokół darów jest tyle herezji, więc bywajmy sobie w bezpiecznych kręgach. Być może Kościół ten podczas tego bywania racjonalizował grzech. Racjonalizował fakt, że jeśli z naszego chrześcijaństwa wyrzucimy relację z Chrystusem, przyjdzie taki mrok, jakiego jeszcze nie znamy. W historii Kościoła taka sytuacja doprowadziła do wojen religijnych, do paleń na stosie, do inkwizycji. Musimy pamiętać, tam gdzie nie ma Chrystusa, diabeł jest u siebie. Nawet jeśli jest to zgromadzenie ludzi, którzy powołują się na Boga. Jeśli nie mają żywej relacji z ich Zbawicielem, no to mają relację z samym diabłem, który podszywa się pod anioła światłości. Zwróćmy jednak uwagę na coś niesamowitego. Na fakt, że Jezus nie rezygnuje z tych ludzi. Puka do drzwi ich serc i prosi o usłuchanie Jego głosu, o wspólne wieczerzanie. Czy to nie jest wspaniałe? Stwórca nieba i ziemi nie rezygnuje. Dobija się do serc swoich ludzi, by w nich zamieszkać, by ci ludzie mogli narodzić się na nowo. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Nawet jeśli twoje chrześcijaństwo stało się w tej chwili takim bywaniem, posłuchaj dobrze, posłuchaj dobrze, bo z całą pewnością Jezus Chrystus puka do drzwi twojego serca i chce mieć z tobą relację. Chce, żebyś narodził się na nowo. Tak, dokładnie tak. Nie ma takiej historii, w której Jezus nie puka. Nie ma takiej sytuacji, w której Pan Jezus nie dobija się do serc swoich wybranych. Są jednak niestety historie, w których nie chcemy otworzyć Mu tych drzwi.
Nie bądźmy głupi. No po prostu nie bądźmy głupi. Otwórzmy drzwi do swojego życia na oścież. Niech Król Królów i Pan Panów przechadza się po naszych wnętrzach ze swoim światłem. Musimy też zrozumieć pewien bardzo ważny aspekt w tej sprawie, dlatego że on jest wspomniany w tym liście. Jeśli ktoś chciałby otworzyć drzwi Panu Jezusowi, ale wpuścić go tylko do przedsionka, to będzie bardzo zdziwiony. Dlatego, że jeżeli ktoś ma taki pomysł na to, że wpuści Pana Jezusa i powie mu tak: słuchaj Panie Jezu, tutaj jest przedsionek, tu się możesz przechadzać. Tu jest przedpokój, możesz się przechadzać. No tu jest sypialnia moja. Na razie tam nie wchodź. Na razie nie rób porządku z tymi sprawami. Tu jest skarbiec mój. Tam absolutnie nie wchodź, tam są moje finanse i na razie ich nie dotykaj. Nie jestem gotowy. A Pan Jezus nie jest zainteresowany takim wejściem. Nie w tej sprawie puka. Otwierając mu drzwi, musimy być gotowi wpuścić go wszędzie i natychmiast. Również do naszej sypialni, również do naszego skarbca finansowego czy do naszej kuchni. Jeśli nie jesteś gotów, słuchaj uważnie, bo Pan Jezus puka i chce z tobą wieczerzać. Chce, żebyś narodził się na nowo. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Zostawcie jakiś komentarz pod tym nagraniem. Zasubskrybujcie kanał, dzięki temu to słowo przedostanie się do wielu osób i być może to słowo spowoduje, że usłyszą ten cichy, pukający, delikatny głos Jezusa Chrystusa. Do jutra z Bogiem. Pa.